Witam serdecznie, moi drodzy, Natural Fit Passion. Moi drodzy, znajdujemy się w pięknym miejscu, ale piękne miejsce to jest nic, mając takiego podopiecznego. To mój mały bohater, Toboma. Toboma, jak masz na nazwisko? Delgas. Także to nasz mały rekinek, popularny. To ten chłopczyk, który wykonał 15 minut deskę, także jest bardzo sprawny. Suportuje tutaj pana trenera Wojtka, Natural Fit Passion ogląda, trenuje, także dzisiaj go wyróżniłem, dzisiaj będzie ze mną. Niech to będzie filmik, moi drodzy, taki inspirujący tatusiów do treningu z takim ambitnym synem. Także słuchajcie, 7 podstawowych prostych ćwiczeń, które będę wykonywał razem z Tobomem na będzie 4 takie serie. To jest typowy trening na wzmacnianie, a do tego na korygowanie wad postawy i na ogólnie tutaj troszeczkę narzucenie tej takiej popularnej masy na nasze kości. Trening będzie ogólny. Ja już wszystko wytłumaczyłem, wygląda to w ten sposób. Pompki, deska ze stabilizacją, czyli mięśnia core, za chwilę wszystko wytłumaczę. Później mamy zwykłą deskę z rotacją bioder, deska bokiem, przysiady i grzbiety na koniec. To jest wszystko jasne? Wszystko będę mówił, Tobo, także zaczynamy. Tobuś, podpór przodem, mój mały mistrzu, i zaczynamy 7. Patrz na mnie i tak samo robimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Podpór przodem i jedziemy, zobacz. Raz, dwa, kolano, kolano. I raz, dwa, kolano, kolano. Nie rotujemy bioder. Raz, dwa, hop, hop, trzy. Raz, dwa, hop, hop, cztery. Raz, dwa, hop, hop. Mamy pięć. Raz, dwa, hop, hop. I raz, dwa, trzy, cztery, sześć. Jeszcze jedna rekinek. Raz, dwa, trzy, cztery. Świetnie. Schodzimy do deski i 25 sekund. Raz. Rotujemy. Świetnie. Raz, dwa, raz, dwa, raz, raz, dwa. Bardzo ładnie. Super, Tobo. Jestem z siebie dumny. To jest praca. To jest to. Brzucho zarysowane. Tak, tatusiowie, trenujemy z synami. Hop, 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 hop. Już?
Jeszcze 2 sekundy. Już?
Hop, dobrze. Deska bokiem, Tobuś, ręka do góry, trzymamy. Utrzymasz? Jedziemy. Trzymaj, świetnie. Zobaczcie, Tobo robi trudniejszą wersję, czyli unosi nogę do góry. Spięcie ładnie, rączka tutaj do góry. O, trzymamy. Jeszcze utrzymasz, Tobuś, utrzymasz. Wierzę w ciebie. Tak jest. Główka do góry, patrz przed siebie dumnie. Pupa napięta. Ile tam mamy sekund?
Nie wiem.
I zmiana. I będę teraz liczył.
Raz, dwa, trzy, tak, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Po 15 sekund miało być, nie?
Pięknie, powstajemy.
Brawo.
Rekinek i zaczynamy przysiady. Do boku jedziemy. Raz, dwa, skakane. 3, 4, 5, pupa w tył. 6, 7, świetnie. I kładziemy się na brzucho i jedziemy. Prawa ręka, lewa noga do góry. Raz. Nie, tylko jedna ręka. Jedna ręka, noga. Hop, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery. Całość się nie podnoś, tylko ręka. 5, 6, do przodu ręka. 7. I jedziemy. Wstajemy góra.
I chwileczkę odpoczynku.
Chwilowy odpoczynek. Ile mamy czas za sobą?
4 minutki.
Taki, moi drodzy, trening wykonujemy. Chodź tu, mój mistrzu, mój Asik. Taki trening wykonujemy 3 serie. Jak najbardziej wystarczy na początku na wzmocnienie.
Wojtuś, pokaż jeszcze to ćwiczenie, rekinek może brzuch robić, a ty możesz...
Tak, tak, ale to będzie niespodzianka też na następny filmik, także nie będę zdradzał.
A, okej.
Ale pokażemy ten filmik jeszcze, to będzie jedna niespodzianka, jaki trening z sobą wymyśliliśmy. Dobra, to bo czy wypocząłeś? Piątka, mój mistrzu mały, także jedziemy. Zaczynamy od pompek. I jedziemy, mistrzu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Wstajemy i jedziemy. Raz, dwa, hop, hop, dwa, trzy. Świetnie. 4, 5, 6, 7. I deseczka. I jedziemy bioderka.
Jeszcze 10 sekund. Już.
I deseczka bokiem, Tomuś. Hop i jedziemy. Raz. Dokładnie. Jeszcze chwilę. I zmiana druga strona.
Leżymy na przodzie i ręka prawa przód i lewa noga. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I druga rączka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Brawo, Tobuś, wstajemy. 7 przysiadów do boku. Jedziemy. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Pięknie, Tobuś, pięknie. Jesteś gotowy za chwilę, krótki odpoczynek i ciachamy ostatnią serię, nie? Jak nie, jak tak. Tobuś jest, zobaczcie, jaki uśmiechnięty, jaki wyrobiony nasz młody atleta. Ile Tobuś masz lat? Ma 9 lat, tak? Także zobaczcie. Napnij bicepsy, Tobuś. Zobaczcie, jaki tutaj mały rycerz. Mały rycerz, nie Tobuś? Jestem z siebie bardzo dumny. Za to, że jestem z siebie dumny, to nie robimy odpoczynku, jedziemy, bo widzowie tylko czekają, nie? Jedziemy, Tobuś. Raz, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I stajemy, jedziemy. Raz. Hop, hop. I dwa. Hop. I trzy. I cztery. I sześć. I siedem. Przechodzimy do deseczki. Mój mały mistrzu, jedziemy. 30 sekund. Widzę, że szybko robisz. Też tak można.
20 sekund minęło.
Pięknie, Erkinie, bardzo ładnie.
Już. Już.
Dobra, bok. I jedziemy deseczkę. I zmiana. Pięknie. Kładziemy się naprzód i to jedziemy. Prawa ręka, lewa noga. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I druga rączka. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Świetnie, mój mały rycerzu. Wstajemy. Ostatnie 7. Raz, nisko siadamy. Dwa, trzy, cztery. Plecy proste.
6, 7. Wystarczy, Tobuś. Piąteczka. Możesz tutaj pozdrowić kogo chcesz, Tobuś. Kogo chcesz pozdrowić?
Moją mamę.
On chce pozdrowić moją mamę. Teraz Tobuś, jak tak, to musimy pozdrowić wszystkich na 3, 4 Natural. Pozdrawiamy Natural Fit Passion, tak? 3, 2, 1. Pozdrawiamy Natural Fit Passion. Pa! Dziękujemy.